Hmm. <laughs> Ciekawe pytanie, <laughs> jaka jesteś? Jestem chyba po prostu sobą i się tego nie wstydzę i to jest chyba u mnie taka fajna cecha, że nie boję się tego, kim jestem.
Creep.
You're just like an angel. Your skin makes me cry.
Było się denerwować?
Jezus Maria, Wiktoria, jaki ty masz głos!
Chyba jesteś wielką gwiazdą po prostu.
Special. You're so very special.
Tak, wszystkie się odwróciły?
Piękne to było, bo ja nie słyszałem takiej wersji wcześniej i, i pięknie było usłyszeć z twoich ust. Brawo wielkie.
I'm a weirdo. What am I doing here?